W ostatnim dniu minionego roku na drogach województwa śląskiego doszło do stu czterdziestu kolizji i pięciu wypadków, w których zginęły dwie osoby, a cztery zostały ranne. Policjanci zatrzymali sześciu nietrzeźwych kierujących. pierwszego stycznia śmiertelnych wypadków nie było, doszło natomiast do pięćdziesięciu ośmiu kolizji, a w ręce mundurowych wpadło pięćdziesięciu ośmiu kierowców jadących na podwójnym gazie. W Sylwestra i Nowy Rok Biuro Ruchu Drogowego Komendy Głównej Policji prowadziło ogólnopolską akcję informacyjno-edukacyjną pod nazwą Myśl Trzeźwo, uświadamiającą kierującym zagrożenia wynikające z kierowania pojazdami pod wpływem alkoholu oraz w stanie tak zwanej nieświadomej nietrzeźwości. Dwudziestopięcioletni włamywacz w rękach będzińskich stróżów prawa, grasujący na terenie miasta mężczyzna okradał głównie lokale gastronomiczne oraz zakłady fryzjerskie. W ciągu minionego roku mężczyzna dokonał ponad trzydziestu przestępstw. Jak się okazało, będzinianin był już wcześniej karany za podobne przestępstwa, dlatego przed sądem odpowie jako recydywista. Grozi mu do piętnastu lat więzienia. Przekroczył dopuszczalną prędkość o ponad sto dziesięć kilometrów na godzinę, miał jednak pecha, bo wpadł w ręce policyjnej grupy Speed z Częstochowy. Trzydziestodziewięciolatek na drodze krajowej numer jeden w Bogusławicach pędził z prędkością stu siedemdziesięciu trzech kilometrów na godzinę w miejscu, gdzie dopuszczalna prędkość wynosi sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Pirat drogowy został ukarany dziesięcioma punktami karnymi oraz mandatem w wysokości pięćset złotych.